Ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że ten próg, który mamy dzisiaj, jest progiem takim optymalnym, ale oczywiście każda forma zmiany sposobu głosowania czy obniżenia progu wyborczego wymaga takiej bardzo szerokiej debaty i gdzie będą przedstawione wszystkie za i przeciw. Chętnie się z tym zapoznam. Natomiast na chwilę obecną uważam, że ten próg jest odpowiedni.
Wydaje mi się, że ten wiek, który mamy obecnie, jest optymalnym wiekiem. To jest wiek jeszcze niepełnej dojrzałości człowieka, a jednocześnie już bardzo dużej świadomości. Także obniżanie, obniżanie tego wieku moim zdaniem w Polsce by się nie sprawdziło.
Wydaje mi się, że są to jeszcze ludzie zbyt niedojrzali, nie mający doświadczenia życiowego, jeszcze nie powinni decydować o tak poważnych sprawach. Mogą działać chociażby w młodzieżowych radach miast, które funkcjonują, i myślę, że to jest do, dobra forma aktywności młodzieży.
Ja jestem zwolenniczką obniżenia wieku wyborczego do siedemnastego roku życia na przykład, więc mi ten pomysł jak najbardziej się podoba.